Chciałbym Was prosić o subskrypcję tego kanału, o łapkę w górę, bo algorytm to lubi, musimy nakarmić algorytm. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja, to pozwoli nam się rozwijać, to zobaczycie e, milion różnych innych fajnych rzeczy, ale pod warunkiem, że subskrypcja, pamiętajcie. Siemandero, moi kochani. Słuchajcie, dzisiaj nadaję sobie też z mojego gospodarstwa. Już niedługo się szykujemy pod wywóz nawozów, jakiś remoncik kokorlinga, ale jeżeli chodzi o remonty i o ceny i związane z tym kłopoty, powiem Wam, że naprawdę to, co się dzieje dzisiaj, słuchajcie, z cenami yy, maszyn, to jest jeden dramat, ale irracjonalne części, ceny, irracjonalne ceny części zamiennych do maszyn rolniczych, to jest po prostu, to jest, to jest coś, czego się nie da opisać, naprawdę. Słuchajcie, dzisiaj chciałbym się skupić na tym pługu. To jest pług z dwa tysiące bodajże szóstego albo piątego roku. Troszkę mnie przeorał, no to jakby absolutnie nie ma dwóch zdań, no narobił się i model tutaj tego pługa to jest M sto Kwerdelant. I wcale nie mam żadnych, on się dosyć dobrze sprawuje, naprawdę, ładnie orze. Ja generalnie nie jestem zwolennikiem, słuchajcie, orki, ale on sobie daje radę, pod kukurydzę się boję inaczej uprawiać. W tym roku będą pierwsze próby orki bez orki pod kukurydzę. Także dopiero po jakimś tam czasie, no będziemy to na bieżąco obserwować, będę Wam opowiadał i relacjonował na tym kanale. I tu nie chodzi wcale o części, które się zużywają, nie chodzi o elementy robocze, aczkolwiek elementy robocze też są strasznie drogie, naprawdę. To jest to, co było, a jest, to jest jakieś, jakieś nieporozumienie. E, niedługo będę odbierał części jakieś tam, to nawet zobaczymy, czy faktury od razu dadzą. Powiem Wam mniej więcej, ile to kosztuje, ale rolasom nie muszę tego tłumaczyć, że to jest drogie. No ale mieszczę takie rzeczy, no to jest tak jak olej w samochodzie, musimy to wymienić. Ale no przecież zdarza się, zdarza się i to musi być dobrej stali wykonane i tak dalej, i tak dalej. Także, żeby to wytrzymało. Ale zdarza się, że coś innego się zepsuje, słuchajcie, coś innego się zepsuje w takim pługu. I na przykład ja mam do remontu, słuchajcie, yy, o, Tylną część zawiesia, gdzie e, tutaj, słuchajcie, nie wiem, czy to łożyska, tuleje, to wszystko jest tutaj do wymiany. To się tutaj wszystko, wszystko się powybijało. Do tego e, felga z łożyskiem, z kołem. E, opona jeszcze jest chyba dobra, ale tutaj to, to też jest tutaj do wymiany. No i no ten środek, bo tutaj jest, to wszystko jest tutaj rozkle-, rozklekotane, więc można by było to wy-, wy-, wytulejować, wyłożyskować, ale średnio to widzę z umiejętnościami u nas w naszym mieście i z chęcią, żeby ktoś chciał to zrobić dobrze. Później to i tak będzie, później to i tak będzie, nie będzie spełniało swojej roli, bo albo zły materiał, albo, albo coś innego. Ale to, co muszę kupić tutaj, tych, te, te, o to, o to, wiecie, nie ja mówię o tym siłowniku, ale ten środek, te łożyska, to kosztuje pięć tysięcy złotych. Nie wiem, czy sobie ludzie zdają sprawę, ile to jest pięć tysięcy złotych. Kiedyś było dużo, dzisiaj też jest w miarę jeszcze dużo, ale sprawie w kontekście zarobku na polu. To jest około, około trzech hektarów tylko na tą jedną rzecz. Tylko na tą jedną rzecz, słuchajcie. Jeszcze raz podkreślę, tylko na tą jedną rzecz. No ja po prostu naprawdę jestem w silnym szoku. pięć tysięcy złotych. Z czego to jest zrobione, powiedzcie? Tak naprawdę to jakby coś, nie daj Boże, się zepsuło. Jeszcze jakby tutaj był jakiś luz albo, albo jakiś problem, no to chyba lepiej to po prostu sprzedać. Jak ktoś chce sobie to wyremontować i, i pogonić to dalej, albo to używać, no to i kupić nowy, no bo remont, no ile będzie kosztował? trzydzieści tysięcy, czterdzieści takiego pługa? Nie do wiary po prostu. A tutaj obok stoi kokorling, który będzie na sprzedaż. Jest już chyba w sumie na sprzedaż. Dojrzałem już do tego, żeby to sprzedać. E, jedyna jego wada to jest jakiś kamień. Znaczy ten kamień ja wiem, który na polu. Yy, wykopaliśmy go, no to to ważył gdzieś z piętnaście ton, no i tutaj zostało takie uszkodzenie, ale jest naprawdę bardzo dobrze zrobione. Także będzie, będzie na pewno na sprzedaż. Jest już na sprzedaż, tylko muszę cenę ustalić. Dokupię coś za to innego. Elementy są już pozużywane, nie wszystkie, ale robocze są zużyte. Cała reszta jest ok, łożyska wymienione, także jakby ktoś był zainteresowany albo niech pisze, dzwoni. Jakoś się dogadamy na pewno. I teraz, rozumiecie, patrząc na, na, na koszty, które rolnik musi ponieść, to naprawdę nie dziwcie się, że jesteśmy tak strasznie sfrustrowani tym, że po prostu na swoim polu nie zarabiamy. Zobaczcie, jak to wygląda. Producent części zamiennych do takiego pługa, producent, słuchajcie, yy, lemieszy, producent talerzy, producent yy, nawet nawozu. On, jak jemu się nie będzie opłacało, to on tego nie będzie robił. Nie kupisz u niego taniej. To nie ma dyskusji. Po prostu on musi zarobić, bo jak nie, to zbankrutuje. A my, rolnicy, jesteśmy skazani na polityków i na rząd. My nie możemy sobie powiedzieć, słuchajcie, że yy, nie wiem, że my dzisiaj nie sprzedajemy. Nie, po prostu nie i koniec. Jak nie, no to sprowadzą z Mercosuru, czy yy, gdzieś tam indziej, z, z jakiejś zachodniej, wschodniej granicy i temat bardzo szybko rozwiążą. Przykład nawozów, słuchajcie. Idziemy do tych moich nawozów. Dziwną i bardzo irytującą rzeczą jest to, że jeśli się nie opłaca, jeśli się nie opłaca, słuchajcie, produkcji nawozów, no to lament podniesiony przez producenta doprowadza do tego, że zostają wprowadzone cła na, cła na nawozy za wschodniej granicy. <laughs> My też lamentujemy i podnosimy larum jako gospodarze, jako rolnicy i prosimy rząd, żeby wprowadził cło na zboże, które przyjeżdża za wschodniej granicy. I tutaj nie ma żadnego odzewu. Nas nikt nie ratuje. Ale ich to nie interesuje. Ma być koniec. Inaczej nie sprzedamy. Czyż nie powinno być też tak to rozwiązane jakoś w rolnictwie, że te ceny nie powinien regulować rynek, tylko my powinniśmy regulować te ceny? Tylko jak to zrobić? Ja nie mam jakby na to zielonego pojęcia. Nie mam, w ogóle nie, w mojej głowie yy, nie może się ułożyć to, w jaki sposób to zrobić. Bo nawet takie wasze, wiecie, w komentarzach trzeba wyjść z Unii Europejskiej, <sighs> będzie lepiej, no to, to już jest w ogóle dramatyczne myślenie i z tego na pewno nic nie będzie. Po prostu my musimy zostać w Unii Europejskiej, moim zdaniem, ale mieć swoje zdanie i to zdanie głośno wyrażać, bronić swojego polskiego interesu, swojego rolnika, swojej grupy, swojej gospodarki i, i nie poddawać się wszystkiemu, co Unia Europejska nam powie, tak? No, tylko, tylko taką szansę widzę, bo samo wyjście z Unii niczego nie rozwiąże. Ale wracając do tematu pługa. No i powiedzcie mi teraz, czy Coś takiego jest uczciwe w gospodarce. Jeżeli my musimy zapłacić tak horrendalne pieniądze, jeżeli nie mówię o jakichś oponach, o jakichś innych rzeczach, które wzrosły podczas kowida, podczas braku dostępności surowca, a dzisiaj, gdzie ten surowiec naprawdę spadł dużo, no bo ja oprócz tego prowadzę jeszcze jedną firmę i widzę, jakie są ceny, czy miedzi, czy stali, jak to wygląda na rynku i dzisiaj jak ten surowiec spadł, no ceny nie zostały obniżone. Dlaczego? Dlaczego my musimy pokrywać chęć zysków i nikt tego nie reguluje, nikt nie, nie ingeruje w rynek tak jak w nas? No, no, słuchajcie, no to jest po prostu pytanie za sto dziewięćdziesiąt tysięcy punktów. No, naprawdę. Następna rzecz, która będzie na sprzedaż. Haha. U mnie inflacja stoi w miejscu. Jakby ktoś też chciał. Wymaga remontu, ale rama prosta, słuchajcie. Nic tu się nie dzieje, papiery są, zarejestrowane będzie, albo i jest. Plandeka w miarę nowa. dziesięć ton, jedenaście ton pszenicy się mieści. Jakby ktoś coś chciał przyjechać jakimś rangerem i zabrać, to zapraszam. Będę ktoś się rozglądał za jakimś nowszą skorupą. Teraz jeszcze wracając do, ciąg-, do ciągników i kół. Powiedzcie, jakiej marki te koła polecacie? Bo znalazłem jakieś link, o tutaj on stoi, Jung Yongi czy Linklongi w cenie dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Dobra, to już mamy dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych. Ale znalazłem też, nie wiem, czy to jest jakaś wielka różnica. Znalazłem, nie pamiętam, jak się nazywa ta firma, tutaj wiem, że tą kupiłem. Ona się nazywa Allianz. Opony się nazywają Allianz i tutaj w tej przyczepie się sprawują dosyć dobrze. I balony się nie pokazują. I tak się zastanawiam, czy Allianz jest znowu droższy, znowu, znowuż jest droższy od tego naprzód o, o dziewięćset złotych. Powiedzcie, czy Allianz, czy Linklongi? Allianz się chwali, że ma jakieś tam niezdzieralne coś tam, nie wiadomo jakie w tych opisach. Linklongi się nie chwalą, ale mam je tutaj na, tych, na tej ładowarce. Obawiam się, że chyba trochę... A, na gwizdku też mam te Linklongi. No i Emil mówi, że jakieś takie są, czy Yongyangi, Ciągciągi. Emil mówi, że są takie jakieś nie bardzo no, miękkie, czy jakieś kartoflane. Mi się nie chce wierzyć, czy to jakieś ma w ogóle, czy to jakieś ma w ogóle znaczenie. A wracając do cen. No słuchajcie, no pięć tysięcy złotych za trzy łożyska, dwie tuleje i tam pół felgi. No to kurczę, wydaje mi się, że chyba ta cena jest zbyt wygórowana, no ale ja nie widzę alternatywy żadnej, tak? No pewnie, że wszystko dobre musi kosztować, ale czy to jest aż tak dobre? Pomału się okazuje, przynajmniej ja mam takie wrażenie, że te pieniądze stają się bezwartościowe, no. No przecież na to wszystko trzeba zarobić. To, to, to nie jest tak, że wiecie, że I ludzie, to nie leży na ulicy. Wydaje mi się, że chyba te firmy troszeczkę naprawdę przesadzają. I wiecie, potem się ktoś pyta mnie, Rafał, dlaczego ty kupujesz polski sprzęt? No właśnie dlatego, że w pewnym momencie się okazuje, że ten sprzęt i tak chodzi te pięć sześć lat, i tak chodzi te pięć sześć lat. Nie dosyć, że jest o połowę tańszy w zakupie, to jeszcze do tego jest y, o trzy czwarte tańszy w naprawie. Dlatego właśnie kupuję sprzęt. I dlatego między in-, ta, polski sprzęt. I dlatego między innymi na pewno kupię nową jakąś deszczownię, ale zobaczcie, mam też takie deszczownie stare. W tym roku najprawdopodobniej będzie nowa. To jest deszczownia Odra czeska. Odra czeska. I ta Odra, słuchajcie, psuje się tak samo jak i te nowe. Czyli w ogóle się nie psuje. <laughs> Ale koszt naprawy jej to jest jedna trzecia albo jedna siódma nowych deszczowni. Także dzisiaj wracamy do tego, co było <laughs> dziesięć lat temu. Nie, czy piętnaście nawet. Nie rozwijamy się, tylko się zwijamy i naprawiamy stare sprzęty. No i każdy będzie patrzył, każdego ciapka skrobał po to, żeby, po to, żeby tylko nie wydać tych pieniędzy, bo to, co się dzisiaj dzieje, to jest jakiś absurd. No ale nic, jedziemy po części e, do pługa i e, dam wam znać, ile tylko te lemiesze i tylko te skrobaki kosztowały, nie skrobaki, tylko e, dzioby kosztowały. No to co? Zasuwamy po części do jakiej części? Części tylko robocze e, po lemiesze i po dłuta ze śrubkami. I pokażę wam, ile takie dłuta i lemiesze kosztują do takiego pługa i czym to jest uwarunkowane, że to aż tyle kosztuje. Jedna rzecz. Druga, e, doszły mnie właśnie słuchy, że Kverneland po dziewiętnastu latach produkcji, znaczy może nie produkcji, ale po dziewiętnastu latach od wyprodukowania tego e, pługa, niestety już części zamiennych do tego nie, ro- <laughs> nie, nie robi. To, co gdzieś komuś się udało znaleźć na półce, kosztuje właśnie dlatego, że już tego się nie robi. No to chyba zabytek już jest, tak. Także e, i nie można tego dopasować, bo sobie opatentowali ten, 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 ten cały system e, napędu odwracania koła, jakby to nie było jak nie wiadomo jak skomplikowane, no to po prostu mistrzostwo świata zostało w tym pługu zrobione, bo to jest tak strasznie skomplikowane i tak strasznie utrudniło komuś życie, że i nawet tego nie ma jak przerobić, że no niestety. Także jedziemy do sklepiku, zaraz zobaczymy, czy mają na mnie fakturę, to pokażę wam od razu, ile za y, kawałek złomu trzeba zapłacić. Także jesteśmy w sklepiku, w którym Robimy zakupy. Dzień dobry. Troszkę złomu. Czyli co? Tyle czegoś kosztuje. Zaraz wam powiem ile. Moi kochani, to co wam mówiłem, to jednak uległo zmianie. To nie jest to wszystko <laughs> w tym remoncie, co wam pokazywałem. Czyli tu nie chodzi, nawet nie wiedziałem o tym, bo dopiero teraz z pracownikiem, z Bizonem rozmawiałem na temat tego, co tu się zepsuło. To nie jest to wszystko. To nie jest to wszystko tutaj, słuchajcie, co, co, co widzicie. Tylko, uwaga, uwaga, patrzcie na to. Tu jest tak. Koło od taczki, felga od taczki, dekielek, nie mylić z tą rurką i ośka z dwoma łożyskami. Rozumiecie? I to kosztuje pięć tysięcy dwieście złotych netto. pięć tysięcy dwieście złotych netto. Ja się pytam, czy oni nas mają za wariatów? To jest ze złota zrobione? Złotym powietrzem? Premium powietrzem nadmuchane, czy co? No to jest nie do wiary. Ja już rozumiem, że dzisiaj ten siłownik trzy tysiące kosztuje, bo on jest specjalnie wymyślony przez yy, Kvernelanda i nie można go naprawić. Co byśmy nie zrobili, go nie naprawimy, ale za te pieniądze, jakby się ten siłownik jeszcze zepsuł, to naprawdę lepiej to wyrzucić, dać konstruktorowi to do opracowania, wypalić, zrobić swoje i mieć zrobione po swojemu, albo zamienić to na inny polski y, odpowiednik. Także jak ktoś jeszcze raz zapyta się mnie, dlaczego kupuję polski sprzęt, to właśnie dlatego, że choćby y, jak się coś zepsuje, to te części zamienne są trzy albo cztery albo pięciokrotnie niższe niż zachodnie i się niczym nie różnią. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do obserwowania. Już za chwileczkę będzie film o rzucaniu nawozów, za dwa dni ruszamy. Co dajemy, jak dajemy, kiedy, w jakich ilościach, jak się sprawuje piękny opryski-, opryskiwacz, jak się sprawuje piękny rozrzutnik drugi sezon Unii Grudziądz, który sobie tam stoi i czeka na lepsze czasy. Zapraszam, pozdrawiam, do zobaczenia.